Witam, witam, jestem Majka, to jest już czterdziesty dziewiąty odcinek serii SingleCraft na moim kanale. Jest to odcinek, który nagrywam dla was na zapas, tak samo ten, jak i następny, który dla was nagram, czyli już pięćdziesiąty z tej serii, też będzie na zapas, dlatego że nie będzie mnie w domu i ja odcinki będę wam publikował w zależności od tego, czy wbijecie dany cel. Jako że pod ostatnim odcinkiem wbiliście czternaście łapek w górę, a właściwie nawet więcej, wbiliście aż dwadzieścia łapek w górę, a cel to był czternaście, no to pod tym wbicie szesnaście i wkrótce pojawi się kolejny odcinek z tej serii, który też nagram dla was na zapas. Chciałbym wam podziękować w końcu za wbicie dwustu pięciu subskrypcji na moim kanale, jest to już bardzo duży cel i najprawdopodobniej, najprawdopodobniej pojawi się już jakiś odcinek stricte właśnie pod te, e, taki przygotowany specjalnie na te dwieście subskrypcji. No a teraz myślę, bez zbędnego gadania, po tym krótkim wstępie zapraszam was wszystkich do oglądania. Dobrze, tak jak że jak widzicie, znajdujemy się przed naszym domkiem. Jest też beacon, który wam chyba pokazywałem już. I zapomniałem wam w ostatnim odcinku zaprezentować jednej rzeczy i, za, i już do tego przechodzimy, bo budowałem tu sobie rzecz, którą podsunął mi Kodix, nie wiem, czy do końca o to mu chodziło, ale w klifach powstały nowe trzy jaskinie. Jak widzicie, tu jest plaża żwiru, jakieś takie kolce, co nie, że wiecie, to się łamie, kruszy i powstaje z tego żwir, a takie większe elementy, które spadły kiedyś z tych klifów, oczywiście jest takie, wiecie, niedosłowne, bo tak się nie da, w Minecrafcie przynajmniej, ale no wiecie, że to spadło i czasem tutaj fale, które tu są, uformowały te kolce. Tutaj mamy bardzo proste jaskinie. Oświetlenie tu jest ze shroomlightów, są liście, są skamieliny, płytki, schodki, schodków chyba nie ma, ale są bloki oraz płytki naciskowe i wygląda to, myślę, bardzo przyzwoicie. Ale to nie wszystko, bo tu jest jak cała, po, po całej plaży są chyba te kolce. Mi się, no, że tu są jeszcze, tu są, tam są, tu idzie druga jaskinia, którą wybudowałem jako pierwszą. I też bardzo prosty wystrój, jest jasno przede wszystkim, jakoś to wygląda jak taka jaskinka, jakieś są skamieliny. Wygląda to, myślę, bardzo prosto, przede wszystkim genialnie. Jak widzicie, starałem się zrobić coś takiego, że to spadło tak obok i tu fale uformowały, znaczy samo to się w sumie uformowało, jak się sypało wszystko. No to tutaj właśnie uformowało się tak, że zasypało trochę te plaże. Dobra. I tutaj już mamy taką trochę mniejszą plażę i tu się zaczyna już taka normalna, taka większa plaża ze, ze żwiru, no. I mamy tu szkolce oraz ostatnią jaskinię.
Która, myślę, wysła, wyszła mi przyzwoicie, możecie ją ocenić w komentarzach. Wszystkie te jaskinie, myślę, wyszły w takim samym stylu, bo to nie miało być znowu jakoś mega skomplikowane. Chodziło o skamielinki, jakieś tam y, detale ze y, bloków, no i o tym, żeby tu było po prostu jakieś y, liście, żeby to wyglądało jak taka fajna, myślę, jaskinia. Powstało tego tutaj, myśl, jak już wspominałem, czyli jedna, druga i jeszcze jedna jest y, tutaj. Także no, z, z takich mniejszych zmian, które tu się zmieniły, to było chyba na tyle, tyle, że tu farmę krówek wam też prezentowałem. Na razie sobie nie rozmnażałem, ale wkrótce, myślę, na live'ach sobie to nadrobimy. I jak już wspominałem, mam wyjazd, dlatego nie będzie mnie, ale o tym wspominałem już na wcześniejszej ilości, ilości odcinków, dlatego nie będę wam tego mówić, bo zdaję sobie sprawę z tego, że może to być po prostu nudne. Dobra, także jak widzicie, tu mamy mapę takiej całej mojej okolicy. Tu jest domek z wierzchu, zaraz wam zaprezentuję te zmiany, tam nic się nie podziało więcej. Oj, coś, coś zaczęło, przelagowało, nie wiem czemu. O, i od ostatniego odcinka co się zmieniło, już wam wszystko mówię, prezentuję i tak dalej. Doszły na pewno przyciski, lekko sobie zmieniłem dach, bo on był o jedną kratkę, że tak powiem, na tej kratce był, było już to drewno świerkowe tutaj. Ale z tego, że mi to nie pasowało, no to musiałem sobie trochę zmienić. Co jeszcze? Komin doszedł, tak. Bardzo dużo tego cegieł kupiłem właśnie od villagera, który jest w mojej bazie tymczasowej. On tam no, normalnie ma zniżki, bo go uleczyłem, więc sprzedaje mi tam za jedną chyba cegłę szesnaście, za jednego szmaragda szesnaście cegieł, bloków tylko takich zwykłych cegieł. Mam ich przy sobie, to wam nie pokażę, ale wiecie, o co chodzi. I bardzo prosty tutaj komin. Zero po prostu żadnych takich, żadnej filozofii. W początku on był chyba tam pięć na pięć kratek, ale stwierdziłem, że to jest za duże. Zbudowałem taki trzy na trzy. Dobra. To wejdźmy sobie do środka. W środku jest bardzo ładny, myślę, kominek, który mi wyszedł taki o. Przyzwoicie wygląda, spoko całkiem. To mi się tu podoba, że to jest wykorzystanie nowej mechaniki z jeden szesnaście, że yy, kurki się łączą z kratami. Dzięki temu to wygląda tutaj jeszcze genialniej. Tutaj doszły takie schodki po obu stronach. Pół, znaczy w sumie piętro. To nie jest pół piętra, tylko całe piętro. No i tutaj też sobie wymieniłem to Blackstone'em. Ale cały czas się coś dzieje tam, w tamtej strefie, tam. Ale do tego przejdziemy, myślę, wkrótce, za około tygodnia, bo plany na ten odcinek i na, na następny odcinek, czyli sto pięćdziesiąty mam.
Że myślę, że nie będzie czy sto pięćdziesiąty, co ja mówię, na pięćdziesiąty odcinek, tak, już bym chciał sto pięćdziesiąty, już dwusetny, no. Chciałbym sobie w ogóle wkrótce, myślę, pokonać też jakąś godną sumkę liderów, ale no niestety nie zrobię tego na pięćdziesiąty odcinek, a fajnie by było tak uwiecznić tę chwilę pięćdziesiątego wreszcie odcinka, ale myślę, że zrobimy to później. Dlatego, że ja nie będę miał czasu, żeby dzisiaj nazbierać taką ilość czaszek, czyli trzy staki bym musiał uzbierać na tyle widerów, ile chcę pokonać. Więc nie wygląda to, nie, nie jest to idealnie, zatem zrobię to kiedy indziej. Dobra, także myślę, że dół będzie w takim stylu jakieś tu biblioteczki, jakieś e, krzesełka, może jakiś stolik. I u góry też właśnie jakieś biblioteczki, jakieś, yy, może nie wiem, jakieś skrzynki, które będą oczywiście puste. Tak, żeby to wszystko wyglądało jakoś fajnie. Tu myślę, zrobię sobie sypialnię, takie wiecie, taki, jak to się nazywa, to nad sypialnią, co jest, yy, bal, coś, nie, wypadło mi słowo. Eee, no, taki wiecie, coś w stylu takiego, yy, yy, nie wiem, jakieś banery tu dam, żeby było widać, że się wchodzi jakby do sypialni. Kto wie, może coś takiego zrobimy. A tym tutaj się zajmiemy w kolejnym odcinku. Tutaj, tą całą piwnicą. Myślę, że wyjdzie mi też przyzwoicie. No i że myślę, zabieramy się powoli do roboty, bo w sumie nie ma co zwlekać. Odcinek myślę nie będzie długi. Chcę nagrać właśnie dwa odcinki dzisiaj, to zostawiam. Dobra. I tak. Rozmieszczam sobie najpierw shulker boxy i bardzo prosto zacznijmy. W sumie półki bym też zrobił, no. I także to sobie wezmę i może trapdory, tak samo jak i crafting sobie też wezmę, bo też się przyda. I na, teraz to na spokojnie powinno tyle tego wystarczyć. Dobra, i polecimy sobie takim tutaj oto prostym stylem. Bardzo proste, ale myślę, że i tak wyjdzie tu wszystko przyzwoicie. Nie chcę, żeby to też było symetryczne względem drugiej strony, dlatego zrobię tu coś takiego. Hmm. Może jeszcze tutaj dołożę trapdora w miejsce. No, wygląda to myślę całkiem na razie nieźle, bo to jest na razie tylko sam wstęp. Yy, teraz potrzebowałbym troszeczkę tego drewna więcej. Ok, to sobie zrobię. I to sobie przeciągnę tutaj, to sobie dam tutaj. I sobie skraftuję kilka tych lekternów. Też sobie umieszczę tutaj jeden lektern. I myślę, że coś takiego, no średnio to wygląda. Tu mi się czegoś brakuje, nie wiem, jakiegoś takiego poru czy czegoś. Zaraz zobaczymy. Czy można to jakoś zmienić? Nie łódka, tylko to. Ok, i raz, dwa, trzy. Nie wygląda to jakoś perfekcyjnie, no. Chciałem pokombinować, ale no to nic. To jest ten odcinek, żebyśmy tu kombinowali. W końcu wykombinowali coś innego. To strasznie szybko niszczę, to pewnie przez tego hejsta.
Dobra, praktycznie na kliknięcie mam yy, jeden bookshelf. Więc jest spoko, dobra. I także zacznijmy powoli od początku, w pośpiechu. Robię na pewno coś takiego. I myślę, że tutaj mogę sobie dać coś takiego, żeby to jakoś w miarę, w miarę wyglądało. Tutaj sobie umieszczę lektern. Wiem, że wygląda to praktycznie tak samo, ale tutaj muszę jeszcze coś dać. Na przykład kartografa stół. No pasuje tutaj, pasuje. Mm, jeszcze. Tutaj można było puścić jakieś podpory tak po obu stronach. Myślę, że to by wyglądało też fajnie. Tyle, że potrzebowałbym troszeczkę zwykłego drewna, którego aktualnie, które aktualnie mam. Także coś takiego. Hmm. To mi się połączy z tym, bo tak to zamienię to na odwrót i myślę, może to jakoś ładnie wyglądać. Dobra, no to super. Połączy się. Tylko teraz problem jest u góry, bo to się łączy z tymi książkami i to nie wygląda za ciekawie. Ojej, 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 nie sądziłem, że to będzie aż takie skomplikowane i takie trudne. Ale coś tu pomyślimy, pomyślimy, pomyślimy. Dużo jest pomysłów. Może, może zrobię coś takiego, może. Hm? No już jakoś to sensownie zaczyna wyglądać. Tylko czy po obu stronach to będzie akurat takie fajne? No zaraz zobaczymy. Jak się wchodzi, takie... Hmm, no brakuje mi tu jakby coś. Puste są takie bloki. Hmm, dobra, to tak. Teraz myślę... Ten blok, ten blok mi nie pasuje. Coś, co wygląda tu praktycznie idealnie. Nie wiem, może... Schodek? Zobaczmy. Okej, schodek, jeden schodek. O no, to już wygląda lepiej, tak wam powiem. Nie sądziłem, że to będzie wyglądać dobrze, ale to już wygląda lepiej. Są jakieś tu wypukłości i wygląda to jakoś, myślę, już fajniej. Hm. Jeszcze nie jest to, co chciałem tutaj osiągnąć, ale to już zbliżamy się do tego, że tak powiem, efektu. Dobra, następnie potrzebuję sobie wziąć trochę tego i trochę tego. I tu sobie zrobię, myślę, taką półeczkę, nie? I tutaj sobie jakoś tak półki podwieszę. I tutaj sobie umieszczę na przykład trapdory. I w sumie zamiast jednego tego bloczka, czyli na przykład, nie wiem, to bym sobie umieścił na przykład ten bloczek. No jakąś tam latarnię. Nie jestem zbyt dobry właśnie w, że tak powiem, w tych wnętrzach całych domków, ale myślę, że z czasem osiągniemy to, co chcę tu osiągnąć.
Dobra. Hmm. Coś tu trzeba tu pokombinować, bo naprawdę w tym domku sobie trochę pomieszkam, więc chcę, żeby po prostu w nim było ładnie. Postawmy sobie może tutaj jakiegoś bambusa. W doniczce, proszę bardzo, o. No i wygląda to nawet źle, jak się spodziewałem, że może to wyglądać. Wygląda to nawet wręcz przeciwnie dobrze. Chociaż może tak dać na środek, tak w to miejsce, ok. I tam po boku można było jeszcze coś wcisnąć. W sumie już zaczyna to powoli dobrze się tu prezentować. Tyle, że teraz mi zaczynają tu przeszkadzać te... Mm, to mi zaczyna przeszkadzać. O, jesteś nie to, tylko bookshelfy. Proszę, ład-, bardzo ładnie. I pyk. No i już zaczyna to wyglądać lepiej. Zdecydowanie lepiej niż było przed chwilą. Co tam mogę jeszcze? Beczkę mogę sobie umieścić na przykład, co nie? I na tej beczce może być tu jakaś sobie, powiedzmy, roślinka na przykład. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że trochę są lagi, zatem zmniejszymy jeszcze trochę render distance. O, i tu sobie na przykład umieszczę tego kwiatuszka. No, wygląda, to mi się już podoba, już tego nie będę ruszać. I teraz ten kącik. Mm, hmm. Coś tu trzeba wykm-, wykminić, tak? Nie chcę, żeby to znowu było takie wszystko symetryczne, idealne, bo to też takie, że to jest, wiecie, różne, niesymetryczne wszystko, to nada temu niesamowitego też klimatu. Jak widzicie, tu są jakieś bookshelfy, tu na dole może być wysunięte, ale u góry już nie koniecznie. I będzie to jakoś, myślę, przyzwoicie z czasem wyglądało. I dobra, zanim to ustawię, na razie chciałbym tu jeszcze coś dać. <laughs> Na przykład, yy, nie wiem, może takie rusztowanko, jakiś taki stolik. Lampkę może by tu dać jeszcze. A nie mam ich chyba za wiele. Mm. O, także w ogóle niedawno, poza tym, że będę właśnie tutaj sobie z wami gadał i wam mówił to, co, co tu robię, chociaż wy to widzicie, więc z drugiej strony może nie muszę aż tutaj wam tyle tego wszystkiego wytłumaczać, tylko mogę po prostu wam mówić też inne rzeczy. Także ostatnio na kanale odbył się live. Dla was to było w piątek, czyli bodajże dziesiątego lipca, tak, dokładnie dziesiątego lipca. No, odbył się live, na którym graliśmy sobie na serwerze. Myślę, było fajnie. O nim, o tym już też mówiłem, albo będę mówił na odcinku serwera. Dziwnie jest tak nagrywać na zapas i wierzcie mi, że nie jest to zbyt komfortowe.
Bo potem nie wiem, co wy słyszeliście, co ja mówiłem i się po prostu w tym wszystkim gubię, jak nagram dla was. Już mam w sumie dwa odcinki dla was nagrane, tylko potrzebuję jeszcze dograć sobie do jednego odcinka wideo, a do drugiego odcinka potrzebuję po prostu jakoś sensownie go zmontować. Okej. Okay. Co by tutaj zmienić? Wygląda to już całkiem przyzwoicie. Można było jeszcze ewentualnie dodać crafting table. Hmm, tutaj może. Nie, nie, nie. W tym miejscu. No i także myślę, że jak tylko wrócę z, yy, że tak powiem, z wakacji, tak to można nazwać, no to się z wyjazdu, tak. No to odpalimy sobie jakieś live'y i odcinki i wszystko będzie już, że tak powiem, wróci do normy. O, dokładnie. I co, no jak mówię, teraz jak wy to oglądacie, to mnie nie ma w domu. Nie wiem, dlaczego ja to tyle razy mówię, jak powtarzam, pewnie was zaczyna to już irytować. Ale no, wolę to powiedzieć chyba trzy razy, niż potem, żeby ktoś się pytał, Mike, ale dlaczego nie ma live'ów i odcinków, co? Dlaczego jest jakaś przerwa? Znaczy postaram się tak, żeby wszystko było dalej. Live'ów nie będzie, bo nie mam jak stamtąd robić live'ów. Okej, tu sobie zbuduję coś takiego. Mhm. Może tutaj dodam sobie taki detaling. No, wygląda to przyzwoicie, ale nie, dobra, to, mogłem, tego, to mogłem w sumie zostawić i zrobić tu sobie, nie wiem, takie półki na przykład. Półki, półki, półki. I tutaj sobie umieścimy kolejnego, na przykład jakiegoś kwiatka. Co ja tu mam? Paprotkę. Paprotka tutaj tak przy wejściu nie wygląda źle. Lampka. Lampka się przyda, jedna lampka. Też wygląda nawet ok. W sumie może jeszcze jakiś item frame bym tu z budkami dał. Co wy na to? Myślę, że będzie spoko. Ja tu mam jakieś item frame'y. Budki na pewno wiem, że mam, ale czy mam jakieś item, item frame'y, tak? Ej, no byłem przekonany, że chowałem je tutaj. Chyba że one są gdzieś tutaj w skrzyniach, bo taka też może być opcja. Item frame'u nie ma, nie ma, nie ma. Jestem ślepy, albo nie ma.
Hmm. Chyba nie ma faktycznie. No i trzeba się udać do tymczasowego miejsca zamieszkania. Czyli tutaj, do tej bazy w skale, którą sobie zlikwiduję, bo jest brzydka. Uj. Ona ma spełniać zadanie tylko, jakby to w ogóle odmienić, że jest tymczasowa, tak. I dokładnie. To ona ma być tymczasowa i ma być po prostu funkcjonalna. Mm, hmm, hmm. Jedną rzecz, której na pewno tutaj wiem, że nie wykorzystam. Gdzie ona jest? Hmm? Nie tu, nie tu, nie tu. Tu, nie. Tu, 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 tutaj. To skoro mnie stać, to umieszczę tam netherite'owe bloki. A co? Przecież mnie stać. Ktoś mnie ostatnio kiedyś na live'ie zapytał, może nie ostatnio, ale kiedyś na live'ie się mnie zapytał, dlaczego, niech sobie tylko przypomnę, dlaczego buduję portal, bo tam chyba wtedy bawimy się z portalami. Dlaczego buduję portal właśnie nie z dziesięciu bloków, tylko z czternastu. No to ja powiedziałem, że mnie stać. Jeśli ta osoba to ogląda, to, to bardzo serdecznie pozdrawiam też. <clears throat> Nie pamiętam, kto to był, no bo to było, mówię, dość dawno. <clears throat> Okej. I także tu sobie podlećmy, wejdźmy sobie tutaj do domku i umieśćmy sobie tutaj netherite'owy. Dobra. I tutaj sobie myślę umieszczę jakąś, nie wiem, co tu umieszczę, wiem, że tu sobie mogę umieścić to. Tak, żeby detaling, żeby to wszystko wyglądało jakoś fajnie, ładnie. Strzała może by się przydała jakaś. Strzała i jakaś tutaj lampka, czyli troszeczkę żelaza też by się przydało. O, mam tu jakieś kapkę żelaza i kapkę pochodni. Także wszystko mam, tylko że mam to pochowane tutaj po skrzyniach. Ok, i sobie robię teraz lampy. Jeżeli zrobię ich sobie więcej, jak będę potrzebować. Dobra. I umieszczę ją sobie tak. Może tutaj? Nie tutaj. W tym miejscu. No i wygląda to całkiem przyzwoicie. Taki ganek. Czy tam pokój. Dobra. Może jeszcze tu sobie wstawię taką półeczkę na przykład. O. Lepiej, lepiej. Chociaż niezbyt. Mi się wydawało, że ładniej to będzie wyglądać, ale wygląda to jak wygląda, czyli niezbyt. Niezbyt. Mogę w sumie... O, strasznie super są te, jak to się nazywa? Yy, kule? No tak. Robienia tych... Yy, Nie, to jest gniazdo, ul, pasieka. Nie wiem, czy dobrze mówię, pewnie źle. Ale to jest naprawdę zarąbiste do robienia właśnie takich przykładowych rzeczy, jak na przykład jakieś szafki, półki, skrzynie w porcie, no super, to można wykorzystać naprawdę. Okej. I teraz sobie zagnę to w tym miejscu. To nie wygląda źle, ale lepiej by wyglądało może jakby to wszystko było z, z tych, z tego. Zaraz sobie zobaczymy. Jeszcze to poprawię, ok. No, w sumie wygląda to chyba lepiej. Że na razie sobie zostawiam to. Ok, może jeszcze jakieś trapdory tutaj by dodać, co? Dwie sztuki dosłownie. Coś takiego. O, i jest przyzwoicie, jest ładnie, elegancko. Strzała, tak? No to lecimy po strzałę jeszcze. Nie mamy chyba tutaj, chociaż może jakiś, jakiegoś szkieleta zabiłem. Jakąś strzałę jedną bym dosłownie. Ale nie, strzał tutaj najwyraźniej nie mam. Dobra. Że z tego, że odcinek będzie coś długi, myślę, że trochę sobie na nim pobudowaliśmy. No to zrobię teraz cięcie i usłyszymy się, myślę, wkrótce, jak sobie to wszystko tutaj ładnie ogarnę. Myślę, że będzie to już po prostu na picuś, glancuś wszystko dopracowane, bo chcę tam sobie zrobić jeszcze kilka mniejszych rzeczy. No nie chcę was już tym zanudzać na odcinku, bo i tak będzie na pewno długi i wam się spodoba. Także widzimy się za chwilkę. No dobrze, także ostatecznie udało mi się zrobić coś, myślę, ciekawego. Dla mnie to, mi to chyba zajęło jakieś godziny, jak nie więcej. I tak w ogóle właśnie akurat jest, yy, że tak powiem, burza, więc jak będziecie słyszeli jakieś grzmoty czy deszcz, no to przepraszam, ale nie ma na, nie mam nad tym władzy. No, także robienie tego wnętrza, tego wszystkiego zajęło mi tak około godziny, było to dla mnie dość długo i czasochłonne. No bo nie przemyślałem sobie, jak to ma wyglądać i robiłem na spontanie, więc jak coś nie wychodziło, musiałem to zniszczyć. No i wyszło ostatecznie coś takiego. Mamy ten ganek, który zrobiliśmy przed cięciem. Mamy Creepera, twarz Creepera, ona chyba powinna być jeszcze pociągnięta tak dotąd, ale mi brakło już po prostu surowców, dlatego zostawiłem coś takiego i jak tylko po prostu będę mieć, czyli najprawdopodobniej na tym wjeździe, na który za niedługo się udam, już wam, znaczy dla was już tam jestem, jak wy to oglądacie, ja już tam jestem, no i ten film pewnie też sobie tam na spokojnie zmontuję. No dobra, że to trzeba jeszcze przedłużyć o jeden, ale już jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Tutaj chyba nic się nie zmieniło, tak mi się wydaje, przynajmniej lampka tu, wszystko jest chyba tak jak było.
Oświetlenie na suficie zrobiłem po prostu z lamp. Jest ładnie, nie mam tu miejsca na jakiś wielki, piękny żyrandol. No i wchodzimy do góry, co nie? Mamy sypialnię, mamy bookshelfy, mamy ender chesty. Wiem, że trochę podobnie do pewnej osoby, ale po prostu nie szło mi tu jak czegoś już kompletnie wykombinować. Także zrobiłem coś takiego. Tu mamy banner patterny z tym logiem Mojangu. Całe oświetlenie jest z lamp. Tutaj mamy na płyty, tu mamy wszystkie płyty moje na przykład. Tutaj są jakieś szafeczki, półeczki, stolik na kawę i tak dalej. I wyżej mamy tutaj jeszcze strych, na którym na razie nic nie ma i chyba duże, trochę długo może nawet nic nie będzie. No, i także odwróćmy się i na podłodze mamy Stridera. Fajnie? No, mi się wydaje, że można mu te oczy bardziej odsunąć. Spróbujmy aż tak z ciekawości, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. W środku mamy coś takiego. A, teraz to będzie bardziej przypominać Stridera, zobaczcie. To mi się przynajmniej wydaje. Moment. No, teraz to chociaż wcześniej, wcześniej było elegancko, bo nie mam po prostu miejsca, dlatego to tak zrobiłem. Dobra. I to sobie jest po prostu fajny dywanik taki ze mm, Striderem. Dobra, także kimnę się, żeby się zrobił y, dzień i przede mną widzicie fajny projekt y, zegarka takiego na ścianę. Gdzieś może czasem u swoich, y, wasz, waszych dziadków właśnie w takich starszych domach czy gdzieś możecie taki zegarek dostrzec. No coś takiego, że jest, wiecie, to wahadełko i działa to w ten sposób. Do końca to nie wiem, jak działa, ale wygląda to genialnie, więc postanowiłem coś takiego zrobić. I ciekawostka, ze szkła nie widać dymu, który tam latuje naturalnie. Wygląda to, myślę, nawet lepiej niż, niż z tyłu by był tam dym. Że tu mamy taką y, książ, taką biblioteczkę malutką, tu mamy jakieś y, półki, jakieś szafki. Dajcie mi sekundę. Jakieś półki, szafki, y, lektern, lampkę. Wygląda to fajnie. Z drugiej strony natomiast mamy taką bardzo taką jakby, jak to powiedzieć, nie taki warsztat, taki coś w stylu takiego warsztatu domowego. Nie wiem, czy tam jakieś, zwykle to jest w garażu, ale z tego, że nie mam tu garażu, to zrobiłem coś takiego tutaj. No i mamy tu po prostu y, z taką zbrojkę, tu sztabkę netherite'u, że wiecie, że tu się wkłada zbrojkę netherite i powstaje nam netherite'owa zbrojka. Tutaj mamy takie, to chciałem zrobić, żeby wiecie, takie jakby szufladki takie metalowe, co nieco się tak powoli wysuwają. I, i no, coś takiego mi, myślę, tutaj wyszło. Tutaj dalej półeczki, to jakieś książki z na przykład, no nie wiem, co tu może być, e, jakieś receptury, jak co robić. E, tutaj normalnie mm, sadzonka, jakiś crafting i tutaj room. Wszystkie chyba bloki stacji roboczej, które tu pasowały i są funkcyjne, tu wykorzystałem.
Nie jest blok funkcyjny, ale to i tak wykorzystałem, bo jest ładne. Ale to jak najbardziej już też wykorzystałem stół kartografa. No i myślę, że cały tutaj domek od środka prezentuje się genialnie. Także myślę, że ten domek wam się spodobał, że, że też odcinek wam się spodobał. Mnie, mnie jeszcze czeka osobiście montaż tego, jak i innych filmów, i jeszcze nagranie dla was jednego filmu, żebyście mieli. No i myślę, że ten film również wam się spodobał. Moment, nie to tylko. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Myślę, że taki odcinek wam się spodobał. Kto wie, jak przyjadę i będzie wszystko ok stamtąd, skąd mam wrócić, no to po prostu naturalnie ruszymy dalej z live'ami, odcinkami i tak dalej, i tak dalej. Także ja byłem Mike, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeśli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się i pa pa!